Dzień dobry, Miroslaw Dunst. Polskie absurdy, czyli przestępstwa w polskiej budżetówce. Dzisiaj odcinek poświęcony osobie. Ryszard Pryzmont. Człowiek, który dzisiaj jest komornikiem. Wcześniej był jakimś asesorem w sądzie czy prokuraturze. I ten człowiek jest dzisiaj komornikiem, a mówi się, że komornikami są złodzieje i przestępcy mający układy w półświatku. I to niestety są fakty. Człowiek, któremu udowodniono fałszowanie dokumentów dla dużej firmy budowlanej Semeko, tuszowanie działań przeciwko zdrowiu i życiu, korupcję, korupcyjne działania w sądach, korumpowanie sędziów wspólnie ze Stanisławczykiem, człowiek, któremu udowodniono liczne oszustwa, między innymi na terenie i Młyńskiej 11 i 13, i pełnej przestępczej współpracy w znęcaniu się nad dziećmi, działaniu, no najdelikatniej mówiąc, przeciwko zdrowiu i życiu, ponieważ to już było permanentne tak naprawdę usiłowanie zabójstwa, a dokładniej wielu zabójstw, między innymi dzieci. Człowiek, któremu udowodniono przynależność do mafii, jest dzisiaj komornikiem. Także nie łudźcie się, ponieważ ten człowiek właśnie przez ostatnie 15 lat brał udział w porwaniach, gwałtach, morderstwach, handlu żywym towarem, czyli między innymi pedofilii, bo sprawa dotyczy dzieci. I robi to z pełną premedytacją wspólnie z sędziami, prokuratorami, gdzie dokonuje przestępstw między innymi w szkołach, komisariatach, a ludzie, którzy dokonują właśnie tych przestępstw, są bardzo ściśle związani z polskim rządem. Nawet z takimi ludźmi jak Kaczyński czy Morawiecki, którzy promują ich miliardowe biznesy z państwem. Dziękuję, do widzenia.